Dzień dobry. Witam Was, kochani, bardzo serdecznie na drugim dniu z cyklu Cytrusowe Święta. Poczekam, czy mi się tutaj załaduje, bo coś mi mieli ten komputer. Jestem, słuchajcie, u rodziców i znalazłam sobie taki kawałek, więc kochani, nie wiem, czy byłam, więc jeszcze raz się z Wami, słuchajcie, witam. Witam Was serdecznie na drugim dniu z cyklu Cytrusowe Święta. Ja jestem akurat u rodziców, więc mam nadzieję, że dobrze mnie tutaj słychać. Znalazłam kawałek zacisznego miejsca, bo trochę nas tutaj jakby jest i dzisiaj opowiem Wam o kolejnym, o, o, o kolejnym cytrusie, który króluje i bardzo jest pomocny w czasie świąt, a mianowicie o mandarynce. Ja używam ją w formie, słuchajcie, olejku Tangerine, który jest pozyskiwany oczywiście ze skórek mandarynek metodą wyciskania. I zobaczcie, że już jakby medycyna chińska skórki mandarynek używała od samego początku właśnie do wspierania wątroby, śledziony i żołądka, czyli przewód pokarmowy mamy zaopiekowany z tym olejkiem. I jak go używamy? No po prostu, słuchajcie, robimy sobie wody smakowe, czyli do dzbanka z wodą lejemy sobie e, oprócz wody właśnie kilka kropelek, dwie na przykład tego olejku e, i mamy taką kolejną wodę mandarynkową do popijania w trakcie dnia, czyli jeden dzbanek wody cytrynowej, jak wczoraj mówiłam, a drugi, słuchajcie, dzbanek wody z mandarynką. I ten, słuchajcie, olejek ma, mm, będzie działał bardzo korzystnie właśnie na funkcjonowanie przewodu pokarmowego. Jeżeli mamy tendencję do jakichś takich kolek jelitowych, do niestrawności, on pomaga wchłaniać i trawić tłuszcze, pomaga, kochani, w funkcjonowaniu takim prawidłowym też detoksie wątroby. I kiedy mamy wzdęcia i tendencję do zaparć, to jak najbardziej ten olejek, więc kiedy teraz mamy sporo tych pokarmów, które przyjmujemy, będzie nas bardzo wspierał, jeśli chodzi o przewód pokarmowy i trawienie. W kuchni, oprócz wody smakowej, to my robiliśmy taką opcję ryby po grecku tradycyjnej, wegańskiej, gdzie do tego wywaru warzywnego też można dodać kropelkę, dwie tego olejku i on będzie bardzo podnosił smak i jednocześnie wspierał nasz układ pokarmowy. Także kochani, to jeszcze to. Dodatkowo jak dzisiaj jesteśmy już zmęczone, bo na przykład ktoś długo stał w kuchni i pracował i bolą go nogi, są opuchnięte, to jest idealny olejek, aby dokonać sobie masażu. Czyli dodajemy jakiś olej jako bazę, zimno tłoczony na przykład i kilka kropelek tego olejku i wmasowujemy w nogi. Olejek, który powoduje, że, nie że ta cyrkulacja wody w organizmie jest odpowiednia, czyli też powoduje, że limfa jest poruszona i nie ma zatrzymania wody w organizmie. Więc kiedy też mamy temat celulitu albo rozstępu, będzie bardzo działał wspierająco. I jak możemy go używać? Tak jak mówiłam, z olejem, albo robić peelingi sobie cukrowe. Może ktoś zechce sobie w okresie świąt zrobić taki prezent dla siebie. Wystarczy mieć na przykład cukier trzcinowy, dodać jakiegoś oleju kuchennego, jakiegoś zimno tłoczonego, który mamy i kilka kropelek tego olejku, razem to zbełtać i mamy, słuchajcie, peeling cukrowy. A później możemy oczywiście wmasować w siebie olej z tym olejkiem dla kondycji właśnie skóry, pozbycia się celulitu, rozstępów. Po cytrusach nie wychodzimy na słońce, ale słuchajcie, no tutaj gdzie jestem to nie grozi, bo jest naprawdę bardzo pochmurnie i co chwilę pada śnieg, mimo że to są święta Wielkiej Nocy, to jednak tutaj śnieg u mnie występuje. I też na podniesienie nastroju idealna jest właśnie mandarynka, która mm, wspiera nasz nastrój, podnosi nas na duchu, daje poczucie nadziei, ogólnego dobrostanu. Więc my, słuchajcie, dzisiaj pokażę Wam jeszcze raz dyfuzor. Słuchajcie, dyfuzujemy w dyfuzorze właśnie mandarynkę dla lepszego samopoczucia, ale ona też wspiera układ odpornościowy, także nie tylko dba o nasz nastrój. Kochani, no i z takich jeszcze tutaj funkcji tego, tego olejku sobie tutaj zapisałam, no dla, de, dla detoksu, to już mówiłam, i wsparcie śledziony. Kolejnym cytrusem pokrewnym, ale nieco innym, o którym chcę Wam powiedzieć, jest dzika pomarańcza. Ja wrzucę może osobno posta z tą funkcją tej dzikiej pomarańczy, aby się te funkcje nie pomieszały, chociaż wiele rzeczy się tutaj jakby zazębia. Ona jest po prostu w takim zapachu bardziej słodka i idealna jest w kuchni do przygotowania na przykład mazurków czekoladowych z dodatkiem dzikiej pomarańczy. Albo ja robię, słuchajcie, taki jagielnik um, czekoladowy z dziką pomarańczą, który w efekcie daje smak czekolady Lindt tej z pomarańczą. Po prostu ja to robię na oko, tak jakby intuicyjnie, ale zalewam wrzątkiem płatki jaglane, potem je zalewam jeszcze dodatkowo mlekiem kokosowym, ale nie z puszki, tylko z kartonu. Ja z Gram Plus takie mleko używam, które we Wrocławiu kupuję w Urban Vegan. Ono jest bez tych wszystkich dodatków i jest takie bardzo gęste. Później to wszystko razem blenduję i dodaję czekoladę siedemdziesiąt procent z tych takich mm, też fajnych czekolad bez tych dodatków. I dodatkowo tam wciskam jeszcze sok z pomarańczy, ale to jest olejek oczywiście ze skórek pomarańczowych, więc dosmakowuję to tym olejkiem. I w efekcie dostaje się tam do zagęstnienia, żeby to się stężało, no to idzie jeszcze olej kokosowy, żeby była forma taka w postaci tortu do krojenia. I dostaje się taki smak czekolady Lindt tej pomarańczowej. Spód to jest u mnie amarantus ekspandowany z daktylem i na, z reszty tego, tej masy takiej, która wychodzi a la truflowa, robię takie właśnie trufelki, które obtaczam też w kakao i na górze powstają takie do dekoracji trufelki, więc generalnie ten jagielnik wygląda jak taki torcik. I to też jest, słuchajcie, jako forma takiego bezgluten, bezglutenowego, wegańskiego ciacha. I jeżeli ktoś ma ochotę, słuchajcie, to można poeksperymentować i sobie zrobić. Świetnie do deserów, do rano, do na przykład jaglanki, czy do owsianki, albo do kawy. Też ten olejek jak najbardziej, jako też można używać i robić swoje kombinacje, perfum, który będzie nas wspierał i podnosił na duchu. Także kochani, dzisiejszym królem dnia, można powiedzieć, drugiego dnia cytrusowego, to jest mandarynka i dzika pomarańcza. Jeszcze raz, kochani, cudownych świąt rodzinnych, w dobrym nastroju, z pysznościami, przez które po prostu jakby naszą miłość do bliskich, przez to gotowanie, przygotowywanie przekazujemy. I z tym, abyśmy się dobrze czuły, to słuchajcie, dlatego też mówię o tych cytrusach. I tak naprawdę jeszcze słuchajcie, o tej właśnie mandarynce chcę dodać, że ona nas podnosi na duchu, ale jednocześnie jest olejkiem, który bardzo wycisza. Więc kiedy mamy problemy z zasypianiem, bo na przykład jesteśmy gdzieś u rodziny i nie do końca umiemy spać w nowym miejscu, to jak najbardziej ten olejek też będzie przy jakiejś bezsenności, przy kłopotach z zasypianiem dla nas pomocny, pomimo że jego taka też natura jest podnoszenie na duchu i wprawianie w dobry nastrój. No to tyle. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia. Pa, pa!